No, zagrajmy jeszcze raz tutaj łowcą z sekretami, tak? Sekret Face Hunter. Zobaczymy. Mamy do czynienia z łotrem.
Zachowaj czujność.
Tutaj bym proponował wam odrzucić taką wężową pułapkę na chwilę obecną. No dobrze, zaczekajmy, zaczekajmy. Och, ta wężowa pułapka lepiej by nam się przydała niż ten rozkaz zabicia. No ale trudno. Zagrajmy taką kartę w uśpieniu. Przebudzi się za dwie tury, tak? Przebudzi się za dwie tury, zada 5 obrażeń, ale nie wiemy komu. Nie wiemy komu. No czekamy, czekamy. Tutaj ma 3 karty do odkrycia. Jedną z nich wziął, tak? My zrobimy chyba to samo. Zagrajmy jakiś sekret.
Jeden bilecik poproszę.
Z tym, że losowy sekret mamy, tak? Nie tak, że patrzymy i wybieramy sobie. Na chwilę obecną ten szemrany uczestnik tak ma, tak, że od razu dostajemy sekret. Nie 3 do wyboru. No ale zaraz zapewne będziecie obserwować tą potyczkę, więc za chwilę będziemy mieli takie coś, tak, że będziemy mieli też 3 do wyboru sekrety.
Tyle możliwości.
Daj mi jakieś zadanie.
I co tu wybrać? No tak. Cofnie i doładowuję go. Doładowuję. Kombinacja. Kombinacja. I znowu tutaj 3. Ma coś. Jeszcze tu. Już ma 5, tak? Już ma 6. <laughs> Że tu cios 2 w plecy jeszcze. No masakra. <laughs> Nie wiem, co tu powiedzieć. No dobrze, no, troszkę mu tam zmniejszyliśmy, że tak powiem. No mamy jeden sekret, więc nie wiem, no, zagrajmy tutaj. Moc specjalna kosztuje 0. No, walniemy tutaj 2 punkty obrażeń.
Mamy jeden sekret. Jeżeli kontrolujemy dwóch, w tej chwili mamy trzech, ale tutaj nie liczę na to, że wszyscy zostaną. Tak, <laughs> wszyscy zostaną. Ten tu doładowuje go. Ostro leci.
Jak będziesz wychodzić, uważaj na wróg.
A, popatrzcie, no, cofnie jeszcze. Jeszcze go doładuję tutaj. Już ma 10. Już ma 10. Co tu robić? Co tu robić? I sekret. I już 11 walnie. 11 walnie. Tutaj możemy co? 5 zadać. Jaj. No damy tu. Ale kontroluję. No. Dobiera. Walniemy tu 5. Lećmy w twarz może, nie wiem. Nie wiem, czy to będzie dobre zagranie. No mamy pułapkę tutaj wybuchową, tak? Wybuchową, więc jak poleci w twarz, no to wszyscy wyczyścimy tu mu stół, tak? Najbardziej mi zależy na tym 11. No właśnie, jak jeszcze doładuję, no to no tak, to nie zniszczymy go.
Jak będziesz wychodzić, uważaj na wróg.
<laughs> 13 zadał. Nieprawdopodobne, nieprawdopodobne. 14 już ma. Jeszcze 15. Jeszcze coś rzuci. Jeszcze coś rzuci. Także możemy się pożegnać, <laughs> że tak powiem. <laughs> Pożegnać. Rączki do góry. Rączki do góry. Tu nie będziemy w stanie zadać trzech, tak? Możemy liczyć na to, no nie wiem, że on akurat zaatakuje jego. No zaatakował, to jeszcze jakieś tam szanse mamy, ale co mamy? Trzy. <clears throat> Trzy nam zostało tylko. Więc tutaj no rozkaz zabicia. <laughs> No, pięknie, pięknie tutaj. Ułożyło mu się książkowo, książkowo, tak? Dzięki, dzięki. No musimy tu działać, działać dalej, działać dalej. Spadek normalnie, szok. <laughs> Ale działamy.